Siemanko, siemanko, z tej strony Rafał z MotoRW. Słuchajcie, dzisiaj jestem dla Was znowu z kolejną motocyklową nowością. Jak widzicie, za mną już stoi Yamaha W R sto dwadzieścia pięć e, wersji R, czyli Enduro, czyli coś dla tych, którzy lubią trochę więcej przygody, lubią zjechać z głównej drogi na, e, na jakiś shooter, na jakieś dołki, lasy i tak dalej. E, zapraszam, zobaczcie, co dla Was fajnego przygotowałem. Yamaha W R sto dwadzieścia pięć w wersji R, tak jak wspomniałem, czyli ten model, który różni się od X-a tym, że ma nieco dłuższe lagi. Wszyscy o to pytacie, więc dlatego od razu Wam powiem, czym się różni X od R. E, czyli ta wersja R to jest po prostu ta wersja Enduro. Ona się różni tym, że wszystkie mają, e, takie polerowane węższe felgi, ale za to dużo większe, czyli obręcz przód to jest dwadzieścia jeden cali, tył osiemnaście. W standardzie jakby w X-ie macie dwie, dwa koła o, o jakby siedemnastocalowe. Tutaj macie zdecydowanie większe i ten bieżnik tej opony oryginalnie w W R-kach tej wersji R jest taki, można powiedzieć, uniwersalny, taki jak tutaj. Tutaj macie oryginalną jakby oponę, taka, która wychodzi w W R-kach od początku. Z tyłu jest już nowa, ale tak to wygląda. To jest taka, można powiedzieć, no drogowa opona jak najbardziej, ale no z takim delikatnym zacięciem terenowym, więc tym motocyklem zdecydowanie można, e, trochę więcej poszaleć, pobawić się. Troszeczkę dłuższe lagi o większym, o większym skoku. Do tego dochodzą tutaj takie osłony tych amortyzatorów z przodu, czego nie ma w wersji z X-em. Eee, no i trochę inna czacha. Tam macie taki jakby do tego jeszcze małą szybkę. Tutaj macie taki typowy plate number w tej wersji R. Eee, no i do tego jeszcze tam jakaś delikatna modernizacja hamulca z przodu, e, czyli trochę, trochę inna tarcza, trochę inne jarzmo zacisku, więc jakieś takie drobne różnice przy przednim kole. Reszta to jest ten sam motocykl, czyli tak naprawdę rama, e, wszystkie plastiki i tak dalej, to wszystko jest to samo. No ale no to musicie sobie zdecydować, czy chcecie tą wersję X czy R. Ta przed wami, która stoi, to jest wersja R, czyli ta, którą można, e, trochę więcej się zabawić, e, poza drogą asfaltową. No i w ogóle Yamaha W R, no to, to jest chyba taki motocykl, który u nas ostatnio bywa bardzo często. No i moim zdaniem, e, to jest po prostu chyba najlepszy enduro z pojemności sto dwadzieścia pięć dla tych, którzy nie mają jeszcze prawka na motocykle. No bo właściwie w tej kategorii nie ma za dużo wyboru. Jeżeli ktoś chce stricte enduro, no to oprócz, e, no i w cztery T, czyli motocykl tak jak to, jest motocykl czterosuwowy, czyli silnik czterosuwowy, to są te, te silniki, które są zdecydowanie bardziej żywotne, no bo tutaj na jednym silniku tak naprawdę, jeżeli dbamy o wymiany olejowe, no to powinniśmy śmiało zrobić co najmniej te sześćdziesiąt tysięcy kilometrów. Nawet myślę, że jak ktoś ma szczęście, to i więcej, no ale te sześćdziesiąt to powinna być baza. Tylko i wyłącznie pamiętając, żeby wymieniać koniecznie olej. No minusem jest w tych silnikach to, że tu jest tylko litr oleju, więc często bywa tak, że po prostu ktoś po sezonie zapomni wymienić, no i potem już jest susza, dlatego to smarowanie kuleje. A jeżeli ktoś dba, no i wymienia co te dwa tysiące kilometrów, ja bym sugerował. Serwis Yamaha zaleca co trzy tysiące, ale tutaj wchodzi tylko litr oleju, więc to nie są żadne pieniądze. Raptem tam czterdzieści niecałe złote za puszkę Motula. Do tego filtr oleju i tyle, więc dbając o to, naprawdę bardzo fajny silnik, dwa i pół litra spalanie, motocykl zasilany wtryskiem, czyli tutaj nie ma żadnego gaźnika, nie ma ssania, nie ma kranika, po prostu przekręcamy kluczyk, Pompka pompuje paliwo, zapłon i wszystko, więc tak naprawdę bardzo prosty w obsłudze i oprócz tej wymiany olejowej to tu się nic po prostu nie robi. Więc yy, myślę, że to taki fajny motocykl. Oczywiście nie jest to takie stricte enduro enduro, żeby to taplać w błocie, no bo to nie będzie miało, yy, nie będzie miało siły, ale no jeżeli ktoś zaczyna i tak dalej, no i chce gdzieś tam zobaczyć po jakichś hopkach sobie ewentualnie pośmigać, no to super sprawa. Na pewno, na pewno będzie, będzie z niej zadowolony, tym bardziej, że cała masa części zamiennych od plastików, które co prawda nie są za tanie, ale są dostępne cały czas. Części silnikowe, to akurat jest super sprawa przez to, że jest ten silnik montowany w wielu modelach Yamahy. Przez eksploatację taką jak tarcze czy klocki, co jest w ogóle mega tania, ta tania eksploatacja, tak samo zestaw napędowy, opony. Naprawdę no, trzeba po prostu bez, bez owijania w bawełnę polecieć ten sprzęt. No dobra, ale wróćmy do tego, do tego konkretnego, który przed wami stoi. To jest motocykl z dwa tysiące piętnastego roku, czyli praktycznie z końca produkcji, bo ostatnie werki wychodziły w szesnastym, więc, więc można powiedzieć, że to jest z końca produkcji motocykl. Z przebiegiem, zobaczcie, trzydzieści bodajże trzydzieści dwa tysiące kilometrów od nowości, to będzie sto procent autentyk przebieg. E, napiszemy to na fakturze, więc tego jesteśmy pewni. E, dodatkowo oprócz faktury mamy oryginalną instrukcję obsługi i książkę serwisową. No i co więcej, dostajecie od nas taką naszą książkę serwisową, no gdzie wszystko, co zrobiliśmy w tym piecu, też jest wypisane. Czyli to serwis olejowo-filtrowy my robimy w każdym motocyklu na start. Czyli tak chcemy przygotować motocykl, żebyście wykupując go od nas już mieli po prostu wszystko z głowy, już się tam nie zastanawiali, że trzeba jakiś tam serwis odwiedzać. Po prostu to jest przygotowany już motocykl do sezonu. Więc silnik nowy, zalany nowym olejem, Motulem dziesięć W czterdzieści. Nowa świeca, nowy filtr oleju oczywiście, nowy filtr powietrza, więc to taka podstawa, jeżeli chodzi o sam silnik. Do tego wleciała nowa tylna opona. E, więc macie nówkę sztukę Pirelli Scorpion, więc też to jest, myślę, że jedna z tych lepszych opon do, do tych motocykli i to też nie jest jakiś leżak, no więc całkiem świeża guma. Nie pamiętam chyba z dwudziestego bodajże któregoś rocznika, no ale naprawdę fajna nówka sztuka, jeszcze nie jeździła. Przednia opona nie jest całkowicie nowa, e, ale jakby była w całkiem fajnym stanie, więc ją zostawiliśmy i myślę, że śmiało na niej kilometrów jeszcze trochę można natrzaskać. Przednia tarcza, tylna tarcza spoko, nie ma jakiegoś dużego rontu, klocki też są w porządku. Napęd też ma jeszcze trochę naciągu, nie ma luzu, łańcuch od zębatki nie odchodzi, więc to też, to też ok. No i co? Parę fajnych dodatków też ma ten motocykl. No to co widać od razu, no to oczywiście akcesoryjna końcówka wydechowa, czyli to co jest u nas już standardem praktycznie, e, tak zwany fake akrap, ale ten w lepszej wersji, czyli ten trochę z ładniejszym karbonem. E, teraz jest bez debkillera, więc ten dźwięk będzie taki naprawdę konkretny basowy. Myślę, że <clears throat> gdyby to była W R K dwieście pięćdziesiąt, to brzmiałaby tak samo. Nawet bym powiedział, że gdyby to była czterysta, to by podobnie brzmiało. Naprawdę ten, ten wydech robi robotę w tych W R-kach. Mm, ale jeżeli dla kogoś będzie za głośno, no to też mamy do tego wkładkę wygłuszającą. Pokażę Wam, jak to wygląda. O, to jest coś takiego. Wystarczy to włożyć do wydechu, do środka e, i ten motocykl wtedy zaczyna brzmieć znowu e, porównywalnie do fabrycznego wydechu, więc ta wkładka sporo, sporo też nam daje. Do tego wleciało takie nieoryginalne obicie fotela, ale jest to zrobione bardzo, bardzo, bardzo profesjonalnie, bym powiedział. Nie widać praktycznie tej roboty, że to jest jakieś obszywane, pod spodem tak samo, ale bardzo, bardzo dobrze to wygląda. Do tego macie akcesoryjną kierownicę w kolorze niebieskim, czyli w kolorze, można powiedzieć, tych dodatków, plus manetki razem z ciężarkami także w kolorze niebieskim i klamki regulowane Radical, to też nie jakieś tam chińskie z AliExpress, tylko Radical e, też w kolorze niebieskim, więc parę takich, takich smaczków można powiedzieć. No a reszta, no to cały oryginalny, oryginalny motocykl, wszystkie plastiki są w oryginalnym lakierze, czyli nie są lakierowane. E, mają na taką customową okleinę na niektórych elementach, e, ale no myślę, że to jest taki nieprzesadzony pod względem też tych dodatków. Delikatne odcienie tutaj niebieskiego się na tym motocyklu pojawiły, ale też nie jest jakiś taki y, żarowiasty, nie rzuca się to wszystko tak nie mieni w oczach, więc myślę, że dla kogoś, kto lubi coś takiego w miarę stonowanego, to to jest to spoko opcja. Lusterka jeszcze wymieniliśmy, te fabryczne w W R-kach to są takie okrągłe po prostu jajka, które wyglądają paskudnie, więc te, te, też często już je wymieniamy na takie akcesoryjne, takie, które są w Yamahach M T, więc coś takiego, jakiś taki akcent, można powiedzieć, nowoczesności. No i co? Myślę, że bardzo fajny sprzęt, naprawdę gorąco go mogę powiedzieć, wiadomo, polecić. Wiadomo, że to jest motocykl, który jeździ wszędzie, więc nie jest to jakiś taki może stan turbopedantyczny, no ale jest czysty, zadbany, nie ma jakichś tam oznak korozji i tak dalej, więc wygląda, myślę, że świeżo. Obręcze też są ładne, nie są jakieś przyrdzewiałe, szprychy jakiś tam delikatny nalot mają, ale, ale też myślę, że jak na W R K jest całkiem, całkiem sympatycznie. No a przede wszystkim jest przygotowana do sezonu, macie tą nową gumę, cały serwis silnika, można powiedzieć, więc, więc jest w porządku, lagi są suche, więc tak na dobrą sprawę, no to tutaj nic więcej nie trzeba robić. Co ważne, sprawdziliśmy też ładowanie, w W R-kach czasem lubi paść ładowanie, tutaj jest, można powiedzieć, wzorowe, więc wszystko, wszystko można powiedzieć jak należy. No i chyba już nie ma co przedłużać więcej. Trzeba przekręcić kluczyk. No i to, co wam wspomniałem, zero gaźnika. Macie tutaj wskaźnik paliwa elegancki, czerwony guzik w dół, zapłon i posłuchajcie, jak to fajnie chodzi.
Wymieniliśmy także płyn hamulcowy z przodu i z tyłu, więc też macie pewność, że hamowanie jest jak należy. Sprawdzimy przy okazji oświetlenie. Zobaczcie, krótkie światła, długie, krótkie, długie, mryganie, lewy kierunkowskaz, prawy, światło stop, nożnego hamulca, o tutaj, klakson, no i ten dźwięk, zobaczcie. Nie zdradza się, zupełnie się nie zdradza względem seryjnego, który brzmi naprawdę jak taki skuterek, no to tutaj jest, tutaj jest naprawdę fajnie. No i co? Zapraszam wszystkich, wszystkich do nas do Żyrardowa, żeby taką maszynę zobaczyć sobie na żywo. Będziecie mogli usiąść, przymierzyć się i tak dalej. Nie jest to mała maszyna. Jeżeli chodzi o w ogóle o motocykl sto dwadzieścia pięć, to to jest jeden z tych wyższych w ogóle motocykli, ma bardzo wysoko umiejscowiony fotel, ale jest możliwość regulacji zawiasu z tyłu na takich schodkach, więc w razie W też jest opcja, że my coś tam dla Was podregulujemy. Pamiętajcie też, że jest opcja zakupu motocykla całkowicie zdalnie, zawsze o tym mówimy, bo teraz to jest bardzo popularna u nas opcja. Tak naprawdę wystarczy, że do nas zadzwonicie, powiecie skąd jesteście, my Wam przez telefon wycenimy koszt dowozu pod Wasz dom takiego motocykla. No i z góry zapłacicie tylko sam koszt transportu. Przyjeżdżamy do Was, umawiamy się na dzień, godzinę, Wy sobie go na miejscu u siebie pod domem obejrzycie, sprawdzicie, przetestujecie. No jeżeli Wam się będzie podobał, no to całą resztę, czyli za sam motocykl po prostu płacicie na miejscu u siebie pod domem, więc myślę, że to jest taka opcja fair w obie strony. Jakbyście mieli do niej też jakieś pytania, to zapraszam. Możliwość zakupu na raty jest także, Więc jestem do Waszej dyspozycji pod względem pytań. Mam nadzieję, że do usłyszenia, może nawet do zobaczenia, więc trzymajcie się ciepło, hej.